No hej, teraz bez żadnych wstępów, bo zanim przejdziemy do głównego filmu, który będzie z przywitaniem i tak dalej, wstawiam na początek kilka prób <laughs> nagraniowych, z których się uśmiałam i dlatego postanowiłam je wstawić przed głównym filmie, filmem. Także <laughs> miłego oglądania, a potem będzie już główny y, film pielęgnacyjny. Na razie. Witaj serdecznie. Mhm. Witaj serdecznie na moim kanale. Jestem... Nie, nie nagram. Witam Cię serdecznie na moim kanale. Chciałam zacząć od filmu z... Nie. Witam Cię serdecznie. Skoro tu zajrzałeś, zajrzałaś, to mnie oglądasz. I chciałabym powiedzieć, że zaczynam dopiero nagrywanie, także nie wiem, jak mi to wyjdzie, ale taki krótki filmik o porannej mojej aktualnej pielęgnacji chciałabym nagrać, bo wiele osób mi się pyta, śmiesznie to zabrzmi, ale no mam już sporo znajomych, fajnych dziewczyn, które po prostu pytają się, co używam. I może tutaj trafią też i zobaczą. Więc tak, po wieczornej pielęgnacji zmywam twarz rano żelem aloesowym, oczyszczającym, żelem micelarnym z Equilibry. Widać zużycie. Lub naprzemiennie z Bielendy Eco Nature, detoksykujący żel. Uwielbiam te dwa produkty na razie. Wiele przeszłam, wiele, wiele produktów przeszłam, ale skoro teraz zaczęłam nagrywać, to nagrywam aktualną pielęgnację poranną. Po zmyciu twarzy yy, spryskuję sobie twarz tonikiem. Uwielbiam toniki w atomizerze. Jest to tonik z Bandi, yy, lemoniada właściwie tonizująca do twarzy, tak się nazywa. Yy, I jest bardzo odświeżająca, lekka, także spryskujemy się. Chciałabym, żeby ten filmik był dosyć krótki, taki po prostu, że pielęgnacja nie, nie wymaga bardzo dużo czasu. No ale jak się gada, no to wiadomo. Daje niesamowite odświeżenie, pięknie pachnie. Yy, używałam do tej pory toniku z Bandi, nie wiem, czy jest sens o tym mówić, ale powiem. Yy, dwa opakowania zużyłam toniku z Bandi yy, morskiego. Natomiast teraz mam lemoniadę. Używam rano. Zaraz wrócę, jak się wyszuszę.
Powiem, że nie będę, nie umiem obrabiać filmów jeszcze i nie będę robiła cięć żadnych, tylko po prostu nagrywam na telefonie i robię pauzy. Kolejnym krokiem to jest serum pod oczy. Przeszłam dwie, dwa opakowania słynnego Basic Lab, ale nie widziałam jakiejś, jakiegoś działania tych produktów, tego produktu, więc postanowiłam zainwestować w Vichy. I muszę powiedzieć, że jest strasznie wydajne, strasznie wydajne. Może zbliżę. Zaraz Wam powiem, jak to się nazywa. Jest to Lift Active Supreme i wystarczy jedna kropelka na paluszek i pod oko. Delikatnie sunie pod okiem, tak jakby żelek. Bardzo przyjemne uczucie. Wjeżdżam lekko na powiekę. Z racji swojego wieku, już nie najmniejszego, najmłodszego, mam dosyć yy, dużo załamań, zmarszczek, jak to mówią, i zacienień, takich raz mniejszych, raz większych. Chyba każdy ma, tylko jakoś, nie wiem, nie wstydzę się po prostu tego pokazać. Tak, i to się wchłania. A w międzyczasie będę nakładała serum na twarz. Jako serum na twarz nakładam serum z firmy Nacomi. Widzicie zużycie. Jest to serum Anti-Aging Regeneration. Ja nie wiem, jak będę wymawiała te wyrazy, ale jest pipetka. Powiem, że jestem uzależniona od y, serów Nacomi. Po prostu to, jaki mi dają efekt, poczucie nawilżenia, to szok. I jest bardzo, bardzo wydajne. Teraz sobie jeszcze przejeżdżam po szyi, dekolt.
Mam taki odruch trochę wklepywania. Tak, i powiem teraz tak, to już kończę. To było moje y, pierwsze opakowanie tego serum, ale te coconut już mam w zapasie, coconut serum już zużyłam kiedyś y, dwie buteleczki. No i dlatego mówię, że jestem uzależniona, bo mam w kolekcji kosmetyków dosyć dużo serów i jak mi się kończy Nacomi, to po prostu idę po następne. Także w następnej kolejności będzie to używane. Raz już użyłam, bo musiałam, nie mogłam wytrzymać, jak to da efekt. Serum e, też nawilżające, ale z witaminą E, więc jest troszkę tłuste. Muszę przetestować, jak to się będzie zachowywać pod, poran- na poranną pielęgnację stosowane pod podkład. Tak, i wszystko pod oczami Vichy, na twarzy najpierw ten tonik, potem e, serum anti-aging z Nacomi i bardzo fajnie się wszystko wchłania. Tak. I teraz kremik pod oczy poleci. Aktualnie pod oczy używam kremiku z pompeczką typu Airless Only Bio i to jest Lemon Yellow. Bardzo, bardzo fajny kremik. Ja to mówię na tego typu kremy kogiel-mogiel, bo jest bardzo taki treściwy. Chyba za dużo, ale wchłonie się. I leciutko sobie tutaj nanoszę. Jak już tutaj rozsmaruję w tej okolicy, to wjeżdżam lekko na powieki. Ja generalnie wszystko przeciągam na powieki. Czy jest do tego dedykowane, czy nie, to tak chociażby pod łuk brwiowy. A jeżeli coś jest stricte pod, y, dedykowane na, pod oczy i na powieki, to wtedy nie boję się wjechać dalej tutaj. No i zaczynam wklepywać. Jako że makijaż będę robiła za parę godzin dopiero, także mm, więcej tego można nałożyć. Ta ilość, którą wycisnęłam na palec, jest super. Taka akuratnie. Wklepujemy, wklepujemy. Robię sobie jeszcze tak.
No daje ukojenie pod oczami. Naprawdę daje. Jeszcze raz powtarzam, że ta pielęgnacja, którą tu przedstawiam, jest aktualna, bo to się zmienia, nie? Wiadomo. Kolejnym krokiem jest y, nawilżenie, wypielęgnowanie okolicy szyi i dekoltu. Serum z Oriflame z linii New Age, Nowa, Novage, jak to tam mówią różnie, Neck and Decolleté, więc y, sobie nakładam. Kończy mi się po prostu, kończy mi się, jest to taka konsystencja. Tak. I wcieram sobie w szyję i dekolt. Cudownie pachnie, cudownie. Ja postaram się pod tym filmem zostawić linki do produktów, których używałam. Chociaż yy, Nacomi serum można kupić w, yy, w Hebe. Teraz jest promocja. Kupiłam za dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć złotych buteleczkę. O. Jeżeli chodzi o krem do twarzy, na którego teraz jest kolej, to muszę powiedzieć, że to sprawdziło mi się rewelacyjnie i nawet przy nałożeniu większej warstwy, grubszej warstwy pięknie się wchłania. Jest to Eveline Beauty and, seria Beauty and Glow Water Bomb. Fantastyczny krem nawilżający, ale też odżywczy. Ma bardzo fajny skład. Chociaż co do składów, to powiem, że chyba nie będę się w to zagłębiała i tutaj produkowała. No, także moje rymy się obudziły. Nakładam sobie troszkę na czoło. I jeszcze powiem, że ten kremik w połączeniu z serum z tej firmy, z tej linii Beauty and Glow, to życie. Jest tak fajny. Mówię, nakładam teraz mm, troszkę więcej, bo ostatnio używałam, o tym też wspomnę kiedyś, używałam ostatnio serum y, z protinolem z Avonu i tam producent napisał, że używamy tego rano i wieczorem. Tak, codziennie. Ojejku.
Zaczęła mi skóra po prostu y, odpowiadać buntem, w sensie wszystko jak dotknęłam do skóry, to mnie zaczęło drażnić, skóra się zrobiła tkliwa i, i odstawiłam po trzech dniach używania. Na szczęście nic się nie stało, że jakieś przesuszenia y, straszne tutaj się porobiły, czy coś, czy schodziła, łuszczyła się, nie. Bo w porę chyba zastopowałam tą kurację odmładzającą. Kurde, wiecie, no całe szczęście, że tak się stało, bo po prostu nie wiem, jakby się to skończyło. Ale ja wrócę do niego, tylko po prostu rzadziej. Nie mówię, że jest zły, bo czułam efekt, naprawdę czułam efekt napięcia, wygładzenia. W następnym filmie o pielęgnacji właśnie o tym wspomnę, wspomnę, kiedy wrócę do tego serum z Avonu, z retinolem, protinolem właściwie. I na końcu zostały nam usta. Używam peelingu z Paese, pomadki z peelingiem z Paese. Tyle mi jeszcze zostało. W zapasie jest coś fajnego, ale to o tym, jak nadejdzie kolej na to. Robię sobie peeling i wyjeżdżam też za kontur ust i w kącikach. Taki mam sposób na peeling ust. Nie tylko same usta, ale też podrażnić tutaj peelingiem jakby kontur i właśnie kąciki. Nie zostawia mm, żadnej tłustej warstwy, ani żadnych drobinek. Po prostu fajnie z, złuszcza ten naskórek i to wszystko gdzieś tam znika. <laughs> No naprawdę nic nie mam. A efekt czuję taki, takiego mrowienia. I do nawilżenia używam naprzemiennie olejku, widać zużycie, olejku z Avonu. On jest akurat w tej wersji z drobinkami, jest jeszcze całkiem przezroczysty, też polecam, bardzo fajnie pachną i, i smakują. Albo pomadki z Oriflame, linia A, A do Z i ona jest w kolorze takiego różu, ale na ustach daje lekkie tylko zabarwienie i też można wyjechać na brzegi. I nie wygląda to źle.
Także tyle co do mojej porannej pielęgnacji. Jeżeli to robię bez gadania, po prostu szybko, to nie zajmuje zbyt wiele czasu i po, po pielęgnacji lecę sobie coś tam jeszcze naszykować do pracy czy coś i potem już leci makijaż. No i na pewno dalsze kroki mojego pielęgnowania, makijażowania będą w kolejnych odcinkach. W sumie film wyszedł, powiem, że czternaście, no piętnaście minut, także z gadaniem to jest fajnie chyba, nie? Zapraszam na kolejne wydania pielęgnacyjne. Nagram jeszcze wieczorną w osobnym filmie, bo chyba lepiej tak oglądać takie krótkie. Nie wiem, gdzie ja patrzę w ogóle, no nie wiem, niektóre osoby mogą się śmiać ze mnie i w-, no wiadomo, no pierwsze, pierwsze filmy to nie idzie tak łatwo, nie, nagrać. Nagrywam, tak jak mówiłam, na telefonie. Yy, także tak, no miłego dzionka Wam życzę i zapraszam na kolejne odcinki. Dzięki śliczne za obejrzenie. I jeszcze dodam, że chciałam robić dla, już wiedzą niektóre osoby, chciałam robić y, live'y na YouTube, ale niestety nie puściło live'a, bo nie ma tysiąc subskrybentów. <laughs> Więc jeżeli już tu zajrzałeś, zajrzałaś i, i w jakiś sposób nawet nie, nie będziesz chciał oglądać tego albo, albo nie podoba ci się, no to, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zostawić tego suba, bo, a potem nawet odsubskrybować, bo to sprawi, że jakoś dojdziemy może do tego tysiąca za jakieś milion lat i, i zrobię live'a na YouTubie. Także na razie, pa. No hej, witam ponownie. Już po filmie. Yy, oprócz tego, że w filmie były fajne produkty, dla mnie naprawdę fajne, to mm, po <laughs> obejrzeniu całego filmu jeszcze się trochę uśmiałam. Oczywiście przejęzyczenia i nieprawidłowa wymowa, yy, jak na przykład serów i pod oczami wisi. Co wisi, to wisi. Mam nadzieję, że Wam się spodobał filmik taki pół żartem, pół serio. Bardziej serio niż żartem. I zapraszam ponownie. Najlepszego. Hej!